Tak, wreszcie można powiedzieć, wreszcie w Puchar Świata w Czechach, Nove Meście na Morave, wyścig główny cross-country w formule olimpijskiej wystartował. Czwartek, trochę niezbyt standardowo jak na Puchar Świata, który był rozgrywany w weekend, ale w tym roku mamy podwójną edycję i po wtorkowym ściganiu w short tracku, dzisiaj czwartek, mieliśmy wyścig w formule olimpijskiej cross-country. Wyścigu elity mężczyzn 32 narodowości i prawie 120 startujących, wśród nich także oczywiście Polacy. A po wyścigu wtorkowym, short trackowym z numerem 1 rozstawiony Meksykanin, który zaskoczył chyba samego siebie. W wyścigu dzisiejszym elity już nie było tak łatwo i lekko i przyjemnie jak do tej pory. Start na 7 okrążeń rozpoczął się, jak to w przypadku elity mężczyzn, bardzo, bardzo mocno. Tutaj chyba tempem był zaskoczony pewnie nawet sam Simon Andreasen, który później błyszczał, ale i Nino Schurter rozstawiony dopiero w czwartej linii, ponieważ przypomnijmy, że pierwsze trzy linie po wyścigu short trackowym są rozstawione, natomiast Nino był ustawiony z dalszej pozycji i to spowodowało, że musiał przebijać się gdzieś w okolicy z 30 nawet miejsca. Ta pierwsza runda rozbiegowa, bardzo, bardzo mocne tempo, które narzucał między innymi Henrik Avancini. Gdzieś tam za chwilę się pojawił nawet Nino Schurter z przodu, bardzo szybko się przebił, po czym tą gonitwę przepłacił i jednak spłynął. Narzucający tempo, między innymi też Milan Vader, Henrik Avancini, Stefan Tempier, tutaj Francuz, spowodowało to, że drugie okrążenie spore gdzieś tam już przetasowania. Na twarzy Nino Schurtera było wyraźne cierpienie, ale większym cierpienie niestety miał Meksykanin Ulloa Arevalo Jose Gerardo, który zwyciężył wtorkowy short track, natomiast wyścig elity mężczyzn nie ukończył niestety z powodu upadku gdzieś tu na śliskim korzenie na zjeździe. Widać było, że cierpiał. Natomiast też ten wyścig był pod względem upadków. Nawet na podjeździe był taki jeden śliski korzeń, <laughs> bardzo zdradliwy, na którym wyścig zakończył Vlad Daskalu, też bardzo mocny zawodnik utalentowany. Wyścig zakończył tam również Manuel Fumik, który tutaj bardziej akrobatycznie upadł. I tak ta trasa bardzo śliska we wrześniu jednak trochę inaczej niż w maju dawała się we znaki. Ten podjazd Shimano Expert Climb 1 czy Expert Climb 2, zwłaszcza ten pierwszy, bardzo mocno tutaj ustawiał ten wyścig. Gdzieś w połowie wyścigu uplasowała się ta prowadząca grupka, w której był Vader, w której był Simon Andreasen, który później dołączył do nich Maxime Maro.
Flückiger Matthias, który też był z przodu, wyraźnie niestety, jak to powiedzieli komentatorzy anglojęzyczni, blow up, czyli po prostu eksplodował, ale jednak na trasie po prostu stanął, nie mógł dalej jechać, trudno mu było złapać oddech, no i czasami tak to się właśnie kończy. Natomiast w połowie wyścigu odżył Nino Schurter i to na pewno było sporym zaskoczeniem, ponieważ gdzieś tam na drugiej czy trzeciej rundzie komentator Bart Brenters bardzo smutno powiedział, że powinien Nino zejść z trasy i oszczędzać energię na niedzielę. No tak mistrz świata czy mistrz olimpijski wydaje mi się, że nie robi, nawet jeśli mu na początku nie idzie, to walczy do samego końca i to bardzo mi się podobało, bo Nino po prostu widząc kolejnych zawodników przechodził ich i był bardzo zmotywowany, żeby jechać jak najszybciej, jak najmocniej naciskać na pedały i wtedy powrócił do ścigania. Tak naprawdę o te czołowe pozycje, bo pamiętajmy, że w Pucharze Świata MTB pierwsza piątka jest dekorowana. Ten podjazd Expert Climb 1 praktycznie był rozgrywający, no ten Nino bardzo ładnie go pokonywał, widać było tą technikę, widać było tą siłę, moc, którą potrafi naprawdę generować. Tam też Simon Andreasen sobie radził. Na szóstym okrążeniu, kiedy już ta dwójka Vader i Simon Andreasen uciekła, mały błąd popełnił Milan Vader. Tutaj Holender wyratował się bardzo ładnie, bo barkiem uderzył o te banery reklamowe i wtedy mógł jechać dalej, ale był naprawdę mocno, bo zaraz doskoczył do koła. I Maxime Marotte, który pojawił się trochę niespodziewanie, dołączył do tej trójki i wtedy było widać, że Francuz też może włączyć się w walkę o zwycięstwo. Jednak na ostatniej rundzie, mimo tego, że Nino naprawdę narzucił kosmiczne tempo, to nie był w stanie tej trójki, która odskoczyła na kilkanaście sekund, dogonić. Simon Andreasen jechał praktycznie jak po swoje. Tak, bo znad Maxime Marotte zrobił kilka sekund przewagi na zjeździe i Milan Vader, który już był teraz trzeci, nie mógł tutaj w tym momencie dogonić. Jest to pierwsze zwycięstwo w elicie mężczyzn dla Simona Andreasena, mistrza Danii z zeszłej soboty, tydzień wcześniej. Upewniło go to w wygrywaniu. Maxime Marotte drugi, no później, jak wspomniał w wywiadzie, trochę go to drugie miejsca prześladują w jego karierze. Nie miał okazji jeszcze wygrać Pucharu Świata MTB. I trzeci też bardzo młody zawodnik Milan Vader, który przeszedł z U23 kategorii teraz do elity i ściga się w tym stawce najmocniejszych mężczyzn. To pierwsze zwycięstwo Duńczyka Simona Andreasena w Pucharze Świata w elicie mężczyzn. No, to jest bardzo utalentowany zawodnik, młody, jeszcze w juniorach naprawdę mocno brylował, później w U23 było różnie, ale to nie znaczy, że nie jest w stanie się pokazać. Henryk Avancini, który gdzieś na trasie miał większe i mniejsze problemy, dzisiejsze zmagania ukończył na piątym miejscu. To, co warte wspomnienia w tych wyścigach, to na pewno bardzo szybkie tempo, ale też sporo, sporo się działo. To nie było tak, że odjechał jeden czy dwóch zawodników i nic tutaj wielkiego się nie działo. Ciągłe przetasowania w czołówce, ciągłe gdzieś tam zmiany, ciągłe ataki. No ta szaleńcza pogoń Nino Schurtera naprawdę dodawała smaczku rywalizacji. Też te upadki, których no nie było za dużo, ale niestety w czołówce robiły gdzieś tam małe przetasowania. No jestem bardzo ciekawy, jakby tutaj Meksykanin pojechał ten pełny wyścig w tych warunkach takich mokrych, było może nie błotnych, bo deszcz nie padał, ale sporo ta ściółka była nasiągnięta, to jednak wyglądało to inaczej niż te wyścigi short track. Simon Andreasen sprawił sobie świetny prezent na 23 urodziny, bo dopiero co miał urodziny i wcześniej, tak jak wspominałem, zdobył tytuł mistrza kraju, to dodało mu pewności siebie i do tego, że może się po prostu ścigać najlepszymi. Wspomniał o tym, że największa różnica pomiędzy wyścigami U23 elity to jest to, że tutaj nikt nie puszcza na początku kogoś szybszego, trzeba jechać swoją. Startował z 67 numerem startowym, czyli miał 41, był wyczytany. To jest szósta linia startowa, no nie miał <laughs> łatwo na pewno, żeby się przebić i sporo go sił to kosztowało, by być z przodu. Naprawdę bardzo dobry wyścig. Czwarte miejsce Nino Schurter, piąty Henrik Avancini, szósty Alan Harte, siódmy Anton Cooper, ósmy Kerschbaumer, dziewiąty André Zink z Cross Racing Team i dziesiąty Tomasz Frischknecht. Warto wspomnieć, że brat młodszy Lukas Flückiger ukończył, natomiast Matthias Flückiger nie ukończył. Wiktor Korecki, który brylował w short tracku, zajął drugie miejsce, dzisiaj był 17. Jeśli chodzi o miejsca Polaków, to dopiero czwarta dziesiątka. Bartłomiej Wawak z Cross Racing Team był 34. Tutaj odnośnie Bartka Wawaka serdecznie gratuluję mu zostania ojcem. W środę urodził mu się syn, tak więc ma naprawdę gorący weekend i w sumie pewnie się nie wyspał. Jeśli jeździł między Nowym Mestem a Bielskiem, to tym bardziej wiem, że zarwana noc nie służy ku temu, żeby się ścigać. Gratulacje dla niego i gratulacje za to 34. miejsce w tych warunkach. Być może w niedzielę będzie po prostu lepiej. Maxim Maroc wspomniał o tym, że super, że takie dwie generacje Nowa generacja <laughs> dwudziestoparolatków i starszych zawodników 35 lat plus zaczyna się ścigać dla kolarstwa górskiego. Coś nowego się tutaj dzieje. Natomiast Nino potwierdził, że było mu trudno przebijać się z dalszych pozycji, kosztowało go to sporo sił i dlatego dopiero później się rozkręcał. Może gdyby była jeszcze jedna runda, to coś inaczej by się tutaj podziało. Oczywiście wspomnimy jeszcze o miejscach Polaków. Nie wiem, z czego wynikają tak odległe te pozycje, ponieważ nie za dużo dowiemy się z social mediów naszych zawodników, poza, oczywiście są to chlubne wyjątki, więc zaraz wspomnę. 61 był Filip Helta, 8,5 minuty straty, Volkswagen Samochody Dostawcze MTB Team. 73 był mistrz Polski z JBG2 Cryospace Krzysiek Łukasik, 11,5 minuty straty. 90 natomiast był Maciek Jeziorski, miał minus 2 okrążenia. Maciek, jak sam przyznał, to trochę szaleństwo ścigać się w Pucharze Świata, ale dobra przygoda, tym bardziej trudna na sztywniaku, bo te mokre, śliskie korzenie oraz kamienie predestynują na tej trasie na fullu. Natomiast 93 był Michał Topór, też minus 2 okrążenia. Startowało przypomnę 120 zawodników. Michał niestety miał defekt tylnego koła, miał wymianę, później próbował gdzieś tam gonić, ale to wiadomo, że przy takim stawce i takim wyścigu i korkach, które są na początku, startując z dalszych pozycji, nie jest łatwo. Jeszcze tylko dodam tutaj, że mimo wszystko warto, jeśli chodzi o przebijanie się z dalszych pozycji, najwyższy awans o ponad 60 miejsc zaliczył zawodnik ze Szwajcarii, Marcel Guerini, rocznik 94, który ukończył na 23 miejscu, a jego trenerem jest Florian Vogel. Wyścig elity kobiet był bardzo ciekawy pod względem tego, jak sobie zawodniczki poszczególne radziły i kto tutaj zwyciężył i rozdawał pierwsze skrzypce. Przypomnijmy o tym, że po wtorkowym short tracku z numerem 1 startowała Evie Richards z Wielkiej Brytanii z Trek Factory Racing, która naprawdę zrobiła spore zaskoczenie, bo jako pierwszy rok ścigania z elitą kobiet zwyciężyła w pierwszym Pucharze Świata. Druga rozstawiona Pauline Ferrand-Prévot, trzecia Loana Lecomte, czwarta Sina Frey, piąta Elizabeth Brandau i z numerem 7 w pierwszej linii Maja Włoszczowska. Tak więc liczyliśmy na to, że Maja tutaj będzie też wysoko. Dopiero gdzieś tam na dalszej pozycji w drugiej linii Jolanda Neff, trzeciej Jenny Riviec między innymi. Zmiana Ewy Richards była dosyć mocno podbudowana i pewna siebie, by stoczyć tutaj ciekawy pojedynek z elitą kobiet, bardziej doświadczonymi zawodniczkami, jak właśnie Kate Courtney, która też chciała powalczyć w Nowym Meście na Morawę.
Rozgrzewka przepadająca w niezbyt sprzyjających warunkach, jeśli chodzi o temperaturę, natomiast już było bardzo dobrze, bo po prostu nie padało. Trasa powoli zaczęła przesychać, aczkolwiek panie ścigały się przed panami, więc miały trochę trudniejsze zadanie. Nie bez powodu to zdjęcie, które przed chwilą się pojawiło, czyli Laury Stigger, dwudziestolatki, mogłaby się ścigać jeszcze do lat 23, ale wybrała z elitą, ponieważ to jest bardzo ciekawe, jak ta zawodniczka sobie dalej poradziła. W pierwszej rundzie na samym początku gdzieś Annie Last miała małą kraksę i to już się odbiło tutaj na starcie. Ponad 70 zawodniczek wystartowało z 25 krajów, tak więc jak na Puchar Świata to bardzo dobra frekwencja, tym bardziej w tej sytuacji, którą aktualnie mamy. A nie jest to łatwe, żeby też do Europy przyjechać i tutaj się ścigać. Ten podwójny Puchar Świata cały tydzień, później Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy na pewno motywują zawodniczki do tego, by się pojawić. Pierwsze podjazdy tutaj, drobniutka Pauline Ferrand-Prévot, francuska mistrzyni świata, mocno odjechała, a na jej kole podążała koleżanka z Francji, 21-letnia Loana Lecomte z Massy. Tutaj na pewno jest to spore zaskoczenie, że taka zawodniczka, która dopiero pierwszy raz ściga się w elicie kobiet, już w tym wyścigu walczyła jak równa równy tak naprawdę o zwycięstwo. Podjazd Shimano Expert Climb 1 dawał się we znaki tutaj paniom, które nie generują tylu watów pod nogą, a też był jeszcze dosyć śliski i tu na nim właśnie rozgrywała się część tego wyścigu. Anne Terpstra, która bardzo ładnie sobie radziła na zjazdach i była wyraźnie szybsza na przykład od Pauline Ferrand-Prévot, włączyła się do walki o pierwszą trójkę w połowie wyścigu i chciała, jak sama przyznała później, nie doprowadzić do sprinterskiego finiszu z Pauline Ferrand-Prévot. Powiedziała, że ta zawodniczka będzie po prostu jako doświadczona z szosy i przełajów lepsza. Pomimo tego, że Anny jest większej postury i na pewno na tym finiszu też by chciała walczyć. Wczesny atak, który przeprowadziła przed końcem wyścigu, bo pierwsze miejsce Loany Lecomte już odjechało, tak więc młodziutka francuska 21-latka cieszyła się ze zwycięstwa. My tu jeszcze wspomnimy o tym, jak radziła sobie Maja Włoszczowska. No tak wyglądało to, że to siódme miejsce spowoduje startowe siódme miejsce, że też będzie pierwsza dziesiątka. Natomiast Maja popełniała sporo błędów, jak było to widać parę razy na ujęciach. Te podjazdy bardzo ciężko jej wychodziły, zjazdy no nie było widoczne tutaj na Red Bull transmisji, bo tylko pokazywali czołówkę.
Gdzieś tam to wsiadanie na rower też było trudne, a ciesząca się zwycięstwa 21-latka z drużyny Massi, Loana Lecomte, francuska, naprawdę zaskoczyła chyba samą siebie i wszystkich, a w sprinterskiego finiszu pomiędzy Anne Terpstra i Pauline Ferrand-Prévot nie doszło, ponieważ Anne po prostu na ostatniej rundzie na zjazdach mocno popędziła w dół i wyprzedziła Francuz. W tym wyścigu jeszcze warto też wspomnieć o postawie młodej, 20-letniej zawodniczki z Austrii, Laury Stigger. Jako juniorka była dwukrotną mistrzynią świata zarówno na MTB, jak i na szocie. Wtedy, jak pamiętamy, rozgrywały się te szosowe mistrzostwa w Innsbrucku na bardzo trudnej górze, wymagającej pod względem przewyższeń jako górzystej trasie. I tam wtedy ta jej błyskotliwa kariera i talent mógł się pokazać i rozbłysnąć. W pierwszym roku Laura jeszcze walczyła w U23, natomiast w tym roku już dołączyła, ma taką możliwość do ścigania z elitą i bardzo ciekawa sytuacja, jako jedyna chyba w dziesiątce jechała na rowerze bez tylnego zawieszenia, czyli na hardtailu, a Laura Stigger ma świetną technikę jazdy, zarówno pod górę, jak i w dół i też między innymi sobie radziła na tym expert climbie bardzo dobrze i tam też podjeżdżała i bez skrupułów, bez jakichś problemów jeździła z zawodniczkami starszymi z elity. Laura Stigger zajęła piąte miejsce, więc bardzo, bardzo dobry wynik. Czwarta była mistrzyni Francji Grault. Jeśli chodzi o zwyciężczynię, która pierwszy raz jechała w wyścigu elity kobiet, po prostu na trzeciej rundzie wyprzedziła Pauline Ferrand-Prévot, zaatakowała. Sama przyznaje, jest to dla niej wielka szansa, wielka motywacja do startu w Igrzyskach Olimpijskich. Też bardziej skupia się na tych 2024 w Paryżu, które mają być. A sama przyznaje, że zawodniczki takie jak Pauline Ferrand-Prévot czy Julie Bresset, mistrzyni olimpijska też z Francji, sporo ją uczą, a ona po prostu chce być lepsza. Więc tutaj no, młoda zawodniczka, 21-letnia, jeszcze jak widać bardzo spogląda na tą swoją karierę troszkę chłodnym okiem i bierze co najlepsze od tych zawodniczek starszych, bardziej doświadczonych i w ten sposób będzie jej się kariera rozwijać. Lana Lecomte pierwsza, druga Anna Terpstra, trzecia Pauline Ferrand-Prévot, czwarta Lena Gerault z Francji, piąta Laura Stigger, Kate Courtney ze Stanów Zjednoczonych, Kate Courtney ze Stanów Zjednoczonych na miejscu szóstym, siódma Sina Frey, ósma Evie Richards, dziewiąta Rebecca McConnell i dziesiąta Aleksandra Keller. Jeśli chodzi o Rebekę, ona też startowała w Wałbrzychu Niecałe 3 tygodnie temu tutaj akurat w Nowym Mieście na Morawę zaplątała się w kraksie i nie było tak łatwo. Maja Włoszczowska finalnie na 14. miejscu. Jeśli chodzi o wynik pozostałych Polek, to na 42. ukończyła Kasia Solus-Miśkowicz ze stratą 10 minut. Ona startowała 91 numer, też miała tutaj siódmą linię startową. Na miejscu 50. Paula Gorycka, Strubybix Team, 13 minut straty i 52. Gabriela Wojtyła, 14, prawie 15 minut straty. Ona startowała praktycznie obok Kasi Solus-Miśkowicz. 59. Aleksandra Podgórska z Volkswagen Samochody Dostawcze MTB Team, tutaj już ze stratą jednego okrążenia. Wyniki Polek. Jeśli chodzi o komentarz, z tego co udało mi się na szybko przeczytać, to sama Maja Włoszczowska przyznała, że jej silnik typu diesel rozkręcał się powoli z rundy na rundę, ale dzisiaj nie mógł po prostu zaskoczyć i wystarczyło to tylko na 14. miejsce. Myślę, że też Maja miała spory problem, jeśli chodzi o wybór roweru, bo zaryzykowała, na short track wybrała hardtaila, na takim samym też trzeba startować w cross country, w wyścigu głównym Formule Olimpijskiej, a tutaj warunki i śliskie korzenie, które wyszły, mokra ściółka, mokre kamienie, no nie sprzyjały i pewnie byłoby łatwiej zachować sporo sił na tych podjazdach i też na tych równych odcinkach na rowerze typu z pełnym zawieszeniem. Ja dziękuję za uwagę. Materiały, foto i wideo, które wykorzystałem w tym filmie, pochodzą z Red Bull Media Pool. Jeśli Wam się podobało, zachęcam do subskrypcji i dzielenia się. Dzięki, cześć.